But that's alright. Hush.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.
Co to powoduje? To powoduje, że parę takich ruchów i Ty możesz naprawdę długofalowo znacznie pomnożyć swój majątek, zwłaszcza przy większych pieniądzach. Oczywiście takie rozwiązanie jest ryzykowne, ma wady, bo parę takich ruchów zrobisz, sprzedasz parę razy znaczną ilość bitcoinów na giełdzie, no i potem w przyszłym roku musisz zapłacić od tego podatek, tak? Więc jak nie masz kasy i masz ostatnie pieniądze wpakowane tutaj w jakieś tam inwestycje, i przy okazji to nie są żadne porady inwestycyjne, ja Ci nic tutaj nie będę radził na temat inwestycji, to jest moja prywatna opinia, więc żadnej odpowiedzialności za Twoje działanie nie biorę. Ale tak jak mówię, jeśli sprzedasz i shortujesz kilka razy w ciągu roku, to potem musisz od tego zapłacić podatek, więc to jest wada takiego rozwiązania, bo jak trzymasz długofalowo tylko i wyłącznie, to zapłacisz wtedy, kiedy sprzedasz, ale jeśli kilka razy sprzedajesz w ciągu roku i dalej wchodzisz w ten sam temat, w ten sam asset, w tym wypadku bitcoina, no to musisz potem od tego zapłacić podatek i trzeba mieć tą płynność finansową, wysokie dochody, żeby Cię było stać zapłacić ten właśnie podatek w przyszłym roku. No to jest też różnie w różnych państwach, tak? Bo w Niemczech jak powyżej roku trzymasz bitcoina, to w ogóle podatku nie płacisz, no ale Polska wiadomo jakim jest krajem, więc nie będę tutaj się odnosił, <laughs> komentował, sam wiesz jak jest. Jakie są jeszcze wady tego rozwiązania, tego shortowania? Tam, gdzie duże zyski, to i może być duża strata, więc tutaj wadą jest to, że jak nie wyczujesz tego momentu wzrostu bańki, sprzedasz za wcześnie, to możesz się po prostu też tutaj stracić pieniądze, no bo za wcześnie sprzedasz, a bańka pójdzie dalej do góry. Także to jest to ryzyko, dlatego tutaj trzeba uważać, żeby nie przegiąć, zbyt bardzo się nie napalić od razu, że coś rośnie, bo wtedy tak naprawdę największa okazja może Ci przejść koło nosa. No i oczywiście, jak za bardzo jesteś też chytry, to też możesz stracić, bo jak bańka zacznie pękać, powstanie fala korekty, to wtedy bardzo ciężko jest sprzedać za dobrą cenę, no bo cena leci błyskawicznie w dół, tak samo jak wzrastała. W każdym razie pamiętaj o tym, że każdy wzrost eksponencjalny kiedyś po prostu mija, zawsze jest korekta, to nie jest tak, że coś rośnie wiecznie i warto też o tym pamiętać, szczególnie w inwestycjach. Dlatego to są właśnie te ryzyka, o których mówię i o tym powinieneś pamiętać, bo jak za bardzo będziesz to wszystko robił na zbyt dużych emocjach, euforii, to możesz stracić pieniądze, także o tym pamiętaj, ale w ten sposób, szczególnie na tak zmiennym rynku, jakim jest rynek kryptowalut, bardzo szybko możesz pomnożyć majątek i nawet mając 100 tysięcy, zobacz, kupując w styczniu, byś miał, załóżmy, już nawet nie będę liczył, ale około 300 tysięcy, sprzedałbyś to, znowu odkupił taniej i znowu byś pomnożył swój majątek, a jak Bitcoin długofalowo i tak pójdzie do góry, no to już to się robią wzrosty, mogą się robić wzrosty rzędu 10 razy, 15 razy i właśnie ja tak próbuję grać.
Z sukcesami jak na razie, tak jak widzisz, także polecam to wykorzystać, bo naprawdę wartościowa metoda, która działa, sprawdza się, ale trzeba tutaj trochę praktyki i trzeba troszkę umieć obserwować właśnie rynek, odpowiednio zadziałać w odpowiednim momencie. Tyle w tym wideo, jak te materiały Ci się podobają, zostaw mi komentarz, co o tym myślisz, jakie Ty masz przekonania odnośnie inwestycji w kryptowaluty, czy wierzysz w bitcoina.
Young Money.